Cześć, tu Michał, a to podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja, odcinek czterdziesty piąty. Na początku wyobraź sobie, że znajdujesz się w głośnym pokoju pełnym ludzi. Każdy coś mówi, gestykuluje, wykrzykuje swoje opinie. Starasz się usłyszeć własne myśli, ale to jest prawie niemożliwe. Tak właśnie często wygląda nasze życie. Zgiełk oczekiwań, presji i cudzych opinii zagłusza nasz własny, wewnętrzny głos. W tym odcinku skupimy się na tym, jak wyciszyć hałas i usłyszeć siebie, swoje prawdziwe potrzeby i pragnienia. W pośpiechu rzadko znajdujemy czas, by się zatrzymać i wsłuchać w swoje ciało oraz myśli. Świadomy oddech może być pierwszym krokiem, by stworzyć przestrzeń na introspekcję, na głębszy wgląd w siebie. Ogólnie, kiedy spowalniasz oddech, zwalnia także twój umysł. Zwalnia ten cały zgiełk, ten hałas, ten szum. W ogóle ciekawą rzeczą jest, że kiedy skupiasz się na oddechu, wtedy doświadczasz ciszy. Ciszy w sobie. Nawet teraz, kiedy do ciebie mówię i nawet teraz, kiedy tego słuchasz, robię przerwy pomiędzy swoimi słowami, a w nich jest cisza, która wzmaga twoje skupienie i bycie w chwili obecnej. I do czego cię zachęcam, to zakotwicz się w swoim ciele. Zwróć uwagę teraz, jak dzieje się oddech w twoim ciele. Mówię, dzieje się tak, żebyś go nie zmieniał, nie zmieniała. Poczuj, jak unosi się twoja klatka piersiowa, brzuch. Poczuj, jak chłodniejsze powietrze wpływa przez nos, a przy wydechu rozluźnia się brzuch, klatka piersiowa i cieplejsze powietrze wypływa przez nos. Zrób jeden nawet świadomy oddech, skupiając się na tym odczuciu. Może pojawić się jakaś myśl, to jest w porządku, to jest okej. Myśli są jak chmury na niebie. Pojawiają się, znikają, a ty jesteś niebem. Także przegoń te chmury swoim oddechem. A kiedy się pojawiają, po prostu je zaakceptuj, poobserwuj. Może przypominają jakieś znajome kształty albo z czymś innym ci się jeszcze kojarzą. Także ćwiczenie oddechowe na dziś to po prostu obserwacja oddechu. Możliwie często dzisiejszego dnia, bo wiem, że większość z Was słucha tego rano, skupiaj się na swoim oddechu. Rób jeden świadomy oddech w przerwach od pracy, w przerwach od codziennych zajęć, zadań. A jeżeli słuchasz tego przed snem, to poddychaj, obserwując swój oddech, patrząc w jeden punkt. A zobaczysz, że twój umysł będzie cichszy, a ciało spokojniejsze.
Jak odróżnić autentyczne potrzeby od cudzych oczekiwań? Często żyjemy w zgodzie z tym, co powinniśmy robić, zamiast pytać siebie, czego naprawdę potrzebujemy. Kluczem jest rozróżnienie głosów zewnętrznych od wewnętrznego kompasu. Rozróżnienie takich wdruków i nie naszych myśli od, od tego, co naprawdę wypływa prosto z nas. Aby to zrobić, warto zacząć od refleksji nad tym, co daje ci radość i spełnienie. Jakie rzeczy ostatnio robiłeś, robiłaś, które dały ci przyjemność, dały ci radość, dały ci satysfakcję? Zanim pojawiła się ocena tych rzeczy albo bagatelizowanie, przypomnij sobie taką chwilę, najlepiej trzy takie chwile, kiedy czułeś, czułaś się w pełni tu i teraz, z uśmiechem na twarzy. Może to być rozmowa z jakąś bliską osobą, czy jakaś sytuacja, która cię rozśmieszyła. Przypomnij sobie to uczucie i zwróć uwagę na doznania w ciele. Zobacz, jak zachowuje się twoje ciało, kiedy myślisz o czymś przyjemnym. Czy jest spięte, czy się raczej rozluźnia? Odpowiedź wydaje się prosta, ale chcę, żebyś to poczuł, poczuła, odnotowała. Możesz też wykonać ćwiczenie mentalne. Zastanów się i najlepiej wypisz wszystkie działania, decyzje lub plany, które realizujesz obecnie w życiu. Przy każdym z nich zaznacz, czy wynikają z twoich prawdziwych potrzeb, czy z cudzych oczekiwań. I zastanów się, które dają ci przyjemność, a które nie. Następnie wybierz jedną rzecz oznaczoną jako oczekiwania innych i zastanów się, czy masz gotowość, żeby ją zmienić albo odpuścić. To jest też ważne, żeby nie tylko zyskiwać ten wgląd w siebie, ale także robić z nim coś, co będzie nas wspierać na drodze do realizacji naszych potrzeb, celów i pragnień. Oczywiście mówimy tutaj o manifestacji popartej działaniem, która tak naprawdę jest skuteczna, ale tej dokonujemy dopiero z poziomu zero albo plus jeden emocjonalnego, bo będąc pod kreską ciężko jest nam manifestować z lekkością i z przyjemnością, czerpiąc satysfakcję z drogi, a o to chyba przecież chodzi. Także rodzi się tutaj pytanie, jak usłyszeć siebie, jak usłyszeć swój wewnętrzny głos. Z odpowiedzią przychodzi medytacja. Medytacja pozwala wyciszyć umysł i skierować uwagę do wewnątrz. I nie chodzi tu tylko o regularną praktykę formalną, chociaż dzięki niej możesz nauczyć się słyszeć swoje prawdziwe potrzeby i odróżniać je od chaotycznych myśli. Jednak medytacja nie jest tylko tym czymś, co robisz, czyli siedzeniem w bezruchu przez określony czas. Jeden albo dwa razy dziennie, czy tam jeden długi raz w tygodniu.
Medytacja to też stan, w którym się znajdujesz, kiedy uważnie słuchasz, uważnie jesz, kiedy masz uwagę skupioną do wewnątrz. Kiedy na przykład zadajesz sobie pytanie, jaka przyjdzie następna myśl teraz? I wyczekujesz tej myśli. Jesteś w stanie skupienia i czujności. To jest właśnie medytacja. To nie jest tylko siedzenie w kwiecie lotosu i skupianie się na tym, jak bolą ci plecy albo nogi, albo co za chwilę zrobię. Ciężko uchwycić dokładnie w słowa, czym jest, a czym nie jest medytacja. Najbliższe dla mnie osobiście określenie z jednej strony to jest przytomność, a z drugiej bezruch. Gdzie niekoniecznie to jest bezruch w ciele, bo raczej bezruch w umyśle. Oczywiście też umysł będzie wyrzucał różne myśli. Od sekundy do ośmiu sekund. Taka jest mniej, mniej więcej przerwa pomiędzy myślami. Ale przypominam, one są jak chmury na niebie, pojawiają się i znikają. Chmura może na chwilę przesłonić słońce czy gwieździste niebo i znika. Zamienia się w deszcz albo po prostu znika za horyzontem. Tak samo jest z naszymi myślami. Ćwiczeniem medytacyjnym na dziś jest spotkanie z wewnętrznym przewodnikiem. A polega to na tym, że byś usiadł, usiadła w cichym miejscu i następnie zamknij oczy. Weź dwa, trzy świadome oddechy, wyciszając umysł. Wyobraź sobie, że jesteś w pięknym miejscu, a w tym miejscu czeka na ciebie twój wewnętrzny przewodnik. Mądra postać, która zna twoje potrzeby. I zadaj mu, a właściwie sobie, przy nim jedno pytanie. Czego naprawdę potrzebuję w tej chwili? Czego naprawdę potrzebuję w tej chwili? W tej konkretnej chwili? Posłuchaj, co odpowie. Odpowiedź może przyjść jako myśl, obraz, uczucie albo intuicja. Jestem bardzo ciekaw waszych odpowiedzi. Dajcie znać w komentarzach albo napiszcie na Lekki Stan na Instagramie. Instagram kropka com łamane na Lekki Stan.
Warto pamiętać, że potrzeby są ważne i zasługują na uwagę. Tak samo ważne jest, żeby być w tu i teraz. I tylko z tu i teraz możesz zmieniać swoje życie tak, jak tego chcesz i usłyszeć siebie w natłoku myśli. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja, a dzisiaj z wami Michał. Także spróbuj codziennie poświęcić chwilę na bycie ze sobą. Samotnie, samodzielnie. To jeden z najpiękniejszych prezentów, jaki możesz sobie podarować. Dobroć dla siebie. I tego życzę dla każdego z nas, razem i każdego z osobna, żebyśmy byli bardziej życzliwi dla tej osoby w lustrze. A dzięki temu będziemy życzliwsi dla siebie nawzajem. Dobrego dnia lub wieczoru. Trzymaj się i do usłyszenia.